Siostrzyczki sówki. W starym, wysokim dębie mieszkały dwie małe sówki, Luna i Stella. Luna uwielbiała czytać książki przy świetle księżyca, a Stella kochała liczyć gwiazdy. Choć były siostrami, różniły się od siebie jak dzień i noc. Luna była spokojna i zamyślona, zawsze otoczona książkami o nocnych motylach i świetlikach. Stella natomiast nie potrafiła usiedzieć w miejscu. Śpiewała, tańczyła i wymyślała zabawne historie o gwiazdozbiorach. Mimo różnic siostrzyczki uwielbiały spędzać ze sobą czas. Razem urządziły swoją dziuplę. Luna poustawiała na półkach książki, a Stella ozdobiła ściany błyszczącymi kamyczkami, które przypominały jej gwiazdy. Wieczorami często siedziały na swojej ulubionej gałęzi, opowiadając sobie o wszystkim, co wydarzyło się w ciągu dnia. Pewnego wieczoru Luna chciała poczytać w ciszy swoją ulubioną książkę, ale Stella właśnie wtedy postanowiła ćwiczyć swój sowi śpiew. Przestań hałasować, zawołała zdenerwowana Luna, zakrywając się skrzydełkiem. To ty jesteś niemiła, zawsze tylko książki i książki, odpowiedziała obrażona Stella. A ty nigdy nie potrafisz być cicho, ani przez minutkę, krzyknęła Luna. Stella ze łzami w oczach odleciała na drugi koniec drzewa, po drodze strącając kilka ulubionych książek siostry. Obie sówki siedziały nadąsane w swoich kątach. Luna próbowała czytać, ale litery skakały jej przed oczami. Co chwilę zerkała w stronę siostry, przypominając sobie ich wspólne wieczory. Stella patrzyła w gwiazdy, ale jakoś straciły swój blask. Nawet jej ulubiony gwiazdozbiór Wielkiej Niedźwiedzicy wydawał się smutny. Nagle usłyszały dziwny szum. To silny wiatr zaczął targać gałęziami ich dębu. Luna zobaczyła, że ulubiona książka Stelli o gwiazdach, ta z pięknymi złotymi obrazkami, może spaść z półki. Zapominając o kłótni, pofrunęła szybko, by ją złapać. W tym samym momencie Stella zauważyła, że ukochana poduszka Luny, ta z wyhaftowanymi księżycami, zaraz spadnie i również ruszyła na ratunek. Siostrzyczki zderzyły się w powietrzu, złapały nawzajem swoje skarby i wybuchnęły śmiechem. Przepraszam, powiedziały jednocześnie, przytulając się mocno. Od tego czasu, gdy tylko któraś z sówek czuła, że nadchodzi kłótnia, mówiła: pamiętasz wietrzną noc? A druga odpowiadała z uśmiechem: tak, siostrzyczko, pamiętam. I od razu było łatwiej się pogodzić.
Bo wiecie, kochani, w rodzinie nie chodzi o to, żeby być takim samym, ale o to, żeby się wspierać i kochać mimo różnic. A małe sprzeczki? One są jak chmurki na niebie, przypływają i odpływają, ale miłość zostaje na zawsze. Dziękuję, że byliście z nami. Jeśli podobała Ci się bajka, zostaw łapkę w górę i koniecznie zasubskrybuj kanał Bajkomania. Kliknij też w dzwoneczek, żeby nie przegapić nowych bajek, kołysanek i piosenek. Do zobaczenia przy kolejnej bajeczce.